Siemanko, z tej strony Mixy i dzisiaj gram właśnie w Roblox, czyli Pet Simulator. E, dokładnie. I widzicie, musiałam to odinstalować i znów zainstalować Robloxa, bo miałam tam jakieś problemy. Ściszę, kurde, ściszę sobie muzykę. Roz... O Boże. U. Dobra. To teraz możemy grać. I patrzcie, jakie dostałem zwierzątka. Takie, Jezu. Patrzcie, Roblox. Dominus Noob. Dominus Cherry. Dominus Cherry. I tutaj. A nazywają się Rico, Rico, nie, Rigby i Rico. A mój? Pet. Okej. Okay. To teraz y, też w jakichś odcinkach na pewno polecimy na kosmos, bo tutaj jest rakieta. I właśnie super. Nie wiem, czy jeszcze... Ku... Nie no dobra, kupimy sobie, a co nam szkodzi. Już mamy piętnaście milionów. Nie no, subcio. Dobra. siedemnaście już. O kurde. Dobra. Zawsze tak mam na początek, że ktoś mi daje, a później tak wysoko już lecę. dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem milionów. Chwila, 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 poczekaj. Okej, już wracamy. I przez ten czas mi się już sto milionów udało. I nas właśnie następną mapkę. Jak widzicie, już jesteśmy na lawie, jakby to powiedzieć. No taka lawa, taka lawa. Ym, a i pozdrawiam mojego serdecznego kolegę André Games. Wbijajcie na niego. No, na kanał, bo on też ma swój kanał. A i napiszcie w komentarzach, czy też gracie w Robloxa. Ben, y, y, kto gra w tą samą grę co ja, to przy, y, po prostu przy, przypnę mu mm, serduszko.
Okej, już dwieście milionów. Ja cię kręcę, ja cię kręcę. Ale by mi to na balangę idzie. Dobra, to możemy to kupić. Okej. U, już niedaleko jesteśmy, żeby yy, no, być na drugiej mapie, bo jak lecimy w kosmos, to tam jest mapa i w ogóle innych tych też mapek, wiecie. Okej, trzysta. Już mamy. Prawie pięćset. Jest czterysta. Hmm? What? One wyglądają, jakby miały nóżki. A, teleportnęła. Teleportnęła. Wow. Wow. pięćset. Okej, patrzcie. Już ktoś chce się ze mną wymieniać. Okej, dam tego. I dobra, do tego. On którego? No, którego? O Boże, ile on ma tych elektronicznych. O, dobra, jest. Ale co? A nie, dobra. Mam je. O, duża będzie skrzynia. No tak, zapomniałem wam powiedzieć, że na, na tej mapce, co zaraz odblokujemy, no już możemy blokować, to jest duża skrzynia. I ciekawe, ile wypadnie. Lećcie do tej skrzyni. A ty? E, pet? Gdzie ty pet? Aha, on tam? Nie no. A ile? Ono ma sześć. Ono ma sześć miliardów. Trzy P. Okej. Okej, nie no, spoko jest. Spoko na razie. Dobra, zobaczcie. Co to?
Okej. Ile już mamy? Jak to? Chwila. Raz, dw-, dwa, trzy, cztery. No, cztery pety. Pięć petów. Jupi, jupi, jupi. Proszę, proszę. Pro, ole będzie. Cztery miliardy. O, tutaj pięć. Jeszcze jeden miliard. Chwila. Jestem bardzo ciekawy, co się stanie, jak... Aha. Okej. Okay. W sumie lepiej tego było nie robić. Okej, zaraz... Okej, dziwne. Postać mi sama chodzi, okej. Ale musiałem y, wyjść z gry i znów... Okej. I znów się coś... A, okej, będę prowadził sobie tak. I, i chwila. I, czy to będzie? No kurde, chwila. Okej, już jest wszystko dobrze. I tylko musimy się teraz przebiegać. O, jest skrzynia już. Ale to było trochę dziwne, że ja tak wszedłem i tak okej. Okej. Chcą. No dobra, tylko co on mi da?
Myszko, przebierz się, proszę.
Okej, sorry, bo to moja mama. Wiecie, musicie zrozumieć. Ale czy mi się opłaca? Nie. Nie opłaca mi się. Nie opłaca mi się. Co to? Tak, dobra, mam. Nie da się. Kurde, szybciej, szybciej. Okej.
Nie no dobra, nie będę już się poskrzy. Najlepsze duże to i tak dużo mi da. Chwila, chwila. A gdzie mój jest? O Boże, jaki on jest wolny. Muszę mu trochę przyspieszyć. Okej, zaraz mu przyspieszę, bo jest taki wolny. Jupi! Dlaczego mi jakby nie daje kasy? Patrzcie, jakie chamskie. Nie daje mi kasy. Okej, już jesteśmy, ale tak jeszcze mam problem z tym. To później na koniec pokażę im, y, wam, ile naprawdę mam pieniędzy. A to też się da zatrzymać? Nie, to się już nie da. Okej, to chwilę. On wejdzie sobie w ścianę i się zatrzyma może. Tak. Jak podej... A nie, nie, nie podejść. Świetnie. Po prostu headshot. No nie może. No dawajcie, bo musi się kiedyś on skończyć. No chwila, zobaczę. Boże, proszę, daj mi jakiego. Nie, on, on sobie tak żartuje, tak? Kurde, ale by miał fajnie. No dobra. Niech sobie on biegnie. Ej, gdzie on jest? O mój Boże. O nie wiem dokładnie, on nie jest na czerwony. Aha.
Okej. Chwilę muszę... Dobra. Czy ja muszę coś zobaczyć? Bo jestem bardzo tego ciekaw. No prawie już się udaje. No nie można. Okej. No takie bardzo głupie. Takie och, okej. Milionie. Jeszcze jest milion. No dawajcie. Jeszcze dziewięćset, tysiąc osiemset, siedemset, sześćset, pięćset, czterysta, trzysta, dwieście. Już. Headshot. Okej. Dobra. Jeszcze to. I będziemy też zaraz się widzieć. Gdzie on? O mój Boże, czy on nie może szybciej? Tak, on tak, um, okej, okay, lecę sobie, lecę sobie. Tak, takie. Jakie cztery? Teraz cztery. Okej. I zaraz się. Okej. Już jest rozwiązany problem. A, i chyba wiem. Chwilę. Zobaczymy, czy... A tutaj można mieć siedem. No dobra. No nie. Szkoda, że nie.
I, i chwila. A, dobra, już wiem, jak to działa. Spoko. Idź tam. O tam, tam idźcie. No aha, dobra. Muszę tam sam pójść. Z nimi. Okej. I teraz tylko trzeba czekać i lecimy w kosmos. Okej, no dawajcie. Ryko, dawaj. A ja w tym czasie Kleksan Torres. O kurde. Aha, od razu. Odrzucam. Ten Piotr, Piotr Dolek. Nie. Oliwie. Oliwa. Okej. Suni. Uj. Jeja. Jeja. O, miałam dopiero to. Jeja, idziemy. Idziemy. Jest, jest, jest. Dobra. Już jesteśmy. Super, ale to pięknie. A dlaczego? Aha, czyli się nie da. Okej, w następnym odcinku. I